Dzień dobry, Bartosz Dolinkiewicz z tej strony CityHome kropka p l. Spotykamy się już w, w trzeciej części a propos budowy szafy. Zaczęliśmy stawiać wnętrze szafy, czyli pierwszą przedziałkę, druga przedziałka, ona jest jeszcze ruchoma, nie, nie przytwierdzona. Teraz tak, każda, każda skręcona półka usztywnia nam całą konstrukcję, więc skręcamy po jednej półce, na, przynajmniej ja skręcam tutaj, skręcę tutaj, tutaj, to już nam wszystko fajnie powinno usztywnić całą konstrukcję i później kolejne półki będę skręcał. Ja tutaj sobie pomagam przy pierwszym, przy pierwszej półce laserem, gdzie fajnie wyznacza mi linię, w której, w której robi się, w której ja robię, robię otwory, żeby później przykręcić te trójkąty plastikowe, na których będzie się opierać każda z półek. Oczywiście posługuję się wkrętarką. Chciałem zauważyć jedną rzecz. Jeżeli masz, pamiętaj, tutaj jest wszystko, wszystko na milimetry robione. Wstawiając dwie przedziałki czy cokolwiek, ustaw sobie najpierw nieruchomą półkę na dole, żeby zobaczyć do jakiej, no żeby docisnąć, tak? Do, do, docisnąć te, te na przykład dwie, dwie, dwie podziałki do tej półki, wtedy będziesz miał dobry wymiar na, na pozostałych półkach. Oczywiście proponuję zrobić tak i od dołu, i od góry. Wtedy będziesz miał idealny wymiar na, na wszystkich półkach. Pamiętaj, że to są płyty. Płyty są dość długie, one też falują, tak? Troszkę się, jak no, co do milimetra są wkładane. Nieraz jest, że no tak, tak, że się robi tak, tak troszkę banan, na to musisz zwrócić uwagę. Na przykład tutaj mamy, tak, jest, jest szpara pomiędzy tą, tą, tą przedziałką a, a półką. No nic prostszego jak po prostu ją troszkę dopchnąć w momencie przy, przykręcania tej półki. Zobacz, mówiłem, żeby wszystko do milimetra. To jest troszkę krzywo zrobione. No i, no i tutaj nie wchodzi. Nie wchodzi ta półka do końca, tak? Jest nierówna. Co, co w takim wypadku robić? Najlepiej sobie zaznaczyć, gdzie się klinuje ołówkiem. Wyciągnąć półkę i tą stronę tutaj zjechać. O, zobacz, jak ja to robię. Używamy papieru osiemdziesiąt, sto, nie powinno, e, powinno ładnie wszystko, wszystko tutaj e, nie, nie postrzępić, bo o to tutaj chodzi.
I raz jeszcze sprawdzamy, czy będzie ok już. I elegancko doszła półka. Teraz trzeba, czy, czy, trzeba ją przy dokręcaniu znowuż dopchnąć i zlicować, tak? Dopchnąć tą przedziałkę i zlicować tu. Ok, dzięki. I zobacz. Teraz przy, przy składaniu szafy z, yy, widać każdą krzywiznę, któ-, którą gdzieś tam na ścianach się zrobiło, którą fachowiec gdzieś tam na ścianach zrobił. Ta zabudowa nie jest prosta. Troszeczkę odstaje yy, ta podziałka od tej zabudowy. No i tutaj nam się zrobiła, ja wiem, no, kilkumilimetrowa szpara pomiędzy półką a dwoma tymi podziałkami. Dlatego tak ważne jest, żeby materiał, czy tam e, ściany, żeby były po prostu równe, tak? I to równe, wypoziomowane, wypo-, wypionowane, bo później będziesz miał mniej roboty przy, przy składaniu szafy. Teraz jak, jak tutaj wypoziomować sobie półki, żeby one dobrze, dobrze wisiały? Możesz robić coś takiego jak ustawiać mniej więcej wysokość półek. Ja mówiłem trzydzieści dwadzieścia pięć jest ok pomiędzy półkami. Jest sporo, sporo miejsca, znowuż one nie są zbyt wielkie. I posługiwać się jakąś mniejszą poziomicą, tak? I z tym, że to jest dość trochę takie, powiedzmy, niekomfortowe. Możesz to robić jak, las-, jak ja robiłem laserem, bo tutaj teraz biorąc trójkąt, tak, i dojeżdżając, poziomując i tak dalej, wiercąc, na pewno są tutaj po-, potrzebne tobie dwie osoby przy tym, żeby to wszystko było dobrze zrobione. Czyli ta, ta, później drugą stronę poziomujesz, później przykręcasz do góry. Bądź prostszy sposób, jeżeli wiesz, jaka jest odległość pomiędzy półkami, bierzesz dobrą miarkę, powiedzmy trzydzieści centymetrów, przykładasz i od-, odznaczasz trzydzieści centymetrów, trzydzieści centymetrów i na każdym z boków trzydzieści centymetrów. Wtedy odznaczyłeś sobie tylko i wyłącznie punkty, w których będziesz wiercić małym wiertełkiem. Uważaj, żeby nie przewiercić szafy na, w zasadzie no, płyty na, na, na wylot.
Jeżeli chcesz ustawić kolejną półkę, pamiętaj, że to jest osiemnaście milimetrów różnicy pomiędzy jedną, półka ma osiemnaście milimetrów, czyli musisz odjąć te osiemnaście i te trzydzieści centymetrów. Szybszym, najszybszym sposobem jest, jeżeli byś miał, położył sobie na podłodze te boki, boki szafy, odmierzył powiedzmy co trzydzieści dwa centymetry, nawiercił, zro-, zro-, zrobił otwory, no to takim sposobem ta-, taśmowym i później tylko podchodzisz, łapiesz, łapiesz trójkąty we wszystkich miejscach, kładziesz półki i je, do, i je swobodnie do, dokręcasz e, od, od spodu. Dlaczego półki co trzydzieści? Bo, bo się mieści wkrętarka. Tak, tak w zasadzie, czy tak. Wkrętarka nie, no około tam jak trzydzieści centymetrów to, to spokojnie e, wchodzi. Teraz ważne jest, żeby półki zaczynać od góry i jedziesz do dołu. My no, przez pomyłkę zrobiliśmy tą półkę, tą i górę. No i mówię, a to chodźcie jeszcze, wstawimy jeszcze jedną półeczkę. No i teraz jest problem. Półka jest wstawiona, fajnie, tutaj się fajnie wywierciło dziurki, natomiast <laughs> wkrętarka już nie chodzi. Nie wchodzi. Muszę rozbierać tą półkę, żeby, żeby, żeby swobodnie wkręcić tamtą. E, przy składaniu szafy tutaj na przykład mieliśmy w projekcie dwie półki, ale postanowiliśmy sobie zrobić jedną. Okej. Szafę mamy zrobioną, czyli wnętrze szafy jest już wykonane. Jeszcze e, będzie tutaj montowana rurka, tylko że dłuższa, na wieszaki, tutaj czy płaszcz, czy cokolwiek. Montując rurkę musisz zwrócić uwagę, po pierwsze, czy zamkniesz swobodnie drzwi, czy wieszaki nie będą przeszkadzać. Oczywiście, żeby nie, nie stały tak o, koło, koło ściany, y, oraz żeby można było swobodnie założyć na, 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 na tą rurkę cokolwiek. Jeżeli masz małe, czyli wo-, y, płytką szafę, zawsze możesz zrobić wieszaki wyciągane, tak? I w, i w ten sposób je y, wieszać, żeby one były wyciągane. Systemów jest naprawdę dość sporo, natomiast rurka jest chyba najtańszym systemem i mi, mi się, mi się fajnie sprawdza. Montuje się ją na takich specjalnych zawieszkach, one są w miarę tanie, jeżeli się kupuje takie rzeczy tam, gdzie się kupuje płyty, bo markety budowlane na wszystkich takich malutkich pierdółkach, jak chociażby takie plastiki, te, te Co, co jakieś zakończenia, cokolwiek naprawdę dużo kasują. Na koniec ogólnie zostaje nam powkładanie zaślepek w, w te trójkąty, żeby ładnie to wszystko było, wyglądało. O. Ja preferuję takie, takie, e, takie trójkąty z zaślepką wkładaną z góry niż bezpośrednią zaślepką, dlatego bo kiedyś miałem te, te, te bezpośrednie z zaślepką, czyli ona się trzymała z jednej strony. E, był problem z dociśnięciem, ona odskakiwała i tak dalej. Ok, czyli następny odcinek będzie o montowaniu drzwi, bo szafa jest gotowa, natomiast nie ma drzwi. Dzięki.